Halo, dzień dobry. Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak długo możesz przetrwać w świecie Don't Starve bez craftowania? No oczywiście, że nie. Kto normalny porwałby się na takie szaleństwo? Pierwszy niezbędny crafting pojawia się już pierwszego dnia i jest to światło do przetrwania nocy. To jednak da się obejść, grając Willow ze swoją zapalniczką czy prześladując świetliki. Jednak jak daleko da się przepchać to wyzwanie? Czy da się zdobyć broń, pancerz, jedzenie i zbić największych bossów konstant? Pomysł na wyzwanie został ukradziony od The Chosen One. Polecam film w opisie. Świat był seedowany, bo potrzebne były aż dwa setpisy pszczelarza, by uzyskać siatki na owady niezbędne do questów Kababy czy Celestial Championa. Oprócz tego mamy na nim biom wkurzonych pszczół, garnek i cmentarz Maxwella po łopatę. A zatem Willow jest oczywistym wyborem na start. Ta może praktycznie z niczego rzucać kulę światła, zadawać 750 obrażeń swoim obszarowym atakiem, a na dodatek ma miśka, Berniego, wiernego bodyguarda. Grę zacząłem więc od zebrania podstawowych zasobów, trawa, patyki, by dość szybko mi uświadomiono, że to czysta głupota i do czego niby mi się one mają przydać. Trochę jak na świecie bez niczego. Eksplorując świat, rozglądałem się przede wszystkim za biomem wkurzonych pszczół, by paląc ich dupy farmić emberki, niezbędne do rzucania zaklęć Willow. Te pozwoliły mi na bagnie sfarmić macki, które to natomiast stały się moim uzbrojeniem. Przez cały czas zbierałem jagody i marchewki, które przepiekałem na zapalniczce od Willow. Do tego wyzwania oprócz setpisów bardzo ważne jest grindowanie teatru. Ten pozwala uzyskać tak naprawdę większość podstawowych narzędzi, kask górnika, przybory do szycia czy parasol. Moim pierwszym celem stały się właśnie przybory do szycia. Bernie w ruinach robi robotę, ale otrzymuje przy tym bardzo dużo obrażeń i tutaj właśnie one się przydają. Musiałem trochę porollbackować, ale za entym razem w końcu siadły. Moim pierwszym celem stało się Oko Terroru, boss ten ma tylko 5000 punktów życia, jest prosty w biciu, a kask z niego daje aż 80% ochrony i na dodatek można go naprawiać dowolnym jedzeniem. Przy ostrożnym użytkowaniu można korzystać z niego bez końca, a pancerz to podstawa w Don't Starve. Sama walka przebiegła bez niespodzianek, Bernie fajnie agrował miniony, które i tak długo nie żyły przez lunarny ogień. Okazało się, że setpiece z garnkiem pojawił się na biomie meteorytów. GG. Ale jakimś cudem chłop nie został ani razu zniszczony. Spalony tak, ale zniszczony nie. Gotowanie było dość prymitywne przez utrudniony dostęp do składników, ale masa talbirdów obok plus losowe marchewki i patyki pozwoliły mi gotować jajka po szkocku. Genialne danie odnawiające 150 głodu i 60 życia. Jeszcze jeden teatr, dropnął kask górnika i kilof. Kask nie jest niezbędny, bo mamy zapalniczkę, ale znacznie zwiększa on komfort życia. Mając broń, pancerz, naprawiaczkę do misia i jedzenie na życie, ruszyłem do ruin. W nich szybko zrozumiałem, że kopanie tulecytu i walka z mechanicznymi też nie mają sensu, skoro i tak niczego z pozyskanych zasobów nie mogę wytworzyć. Głównym skarbem okazał się antyczny strażnik i jego labirynt, który daje takie rzeczy jak batbaty, leniwy podróżnik, żółty amulet i tulecytową pałkę.
Ale nie za pierwszym razem. W tym wyzwaniu licznik rollbacków to była ważna rzecz, bo samego antycznego strażnika rollbackowałem dobre 15 razy, by dostać dokładnie ten drop. Leniwy podróżnik to Walking Cane, a ja nie chcę żyć w świecie, gdzie nie mam dostępu do Walking Cane'a. Z labiryntu liczyłem na siekierokilof, by móc zabić świniołaka, ale nie miałem takiego farta. Trudno. Oprócz tego potrzebowałem zielonej laski. Tej nie można dostać ze skrzyni Guardiana, ale hej, jest na nią jeden promil szans przy niszczeniu antycznej maszyny pseudonauki. I wcale nie spędziłem następnych 45 minut i 55 rollbacków nasyłając mechanicznego na maszynę. Ale patrząc na szansę i tak miałem farta. Wyszedłem więc na powierzchnię dnia 15 i zacząłem składać Shadow Pieces. Nie mogąc korzystać z łodzi czy wołów, zostałem zmuszony targać wszystko na swoich plecach. O tyle dobrze, że tunele robaka siadły i całość zajęła mi tylko godzinkę, więc idealnie na nów dnia 21. Pomimo amuletu i leniwego podróżnika musiałem odbyć spacer przez biom agresywnych pszczół na drogę, gdzie dopiero mogłem zbić Bishopa i trzeciopoziomową wieżę bez większych przygód. Zima była bardzo wredna, Willow zamarzając traci więcej życia i poczytalności od innych postaci, więc podczas samych Shadow Pieces cały czas podpalałem i gasiłem okoliczne drzewo. Biegając od drzewa do drzewa dobiegłem do biomu z potrójnymi morsami, gdzie wystarczył jeden ogień, by wytłuc całą grupę morsów. Te jednak okazały się straszliwie wredne i żadna z trzech grup nie dopnęła Tam O'Shantera. Wizja bycia uwiązanym 3 dni do okolicznych drzew zmusiła mnie do rollbacka i wtedy dopiero dopnął Tam O'Shanter. Samego Klausa non-stop podpalałem, by wraz z odpowiednim zaklęciem zadawać aż 62 obrażeń. Liczyłem, że dopnie mi wiosło Malbatrosa, które znacznie by odblokowało kontent morski, ale nie miałem tyle szczęścia. Zamiast tego schemat na Bundling Wrap, mleczko i korona królowej pszczół. Chyba Klausik wcześniej zbił Beequeen. Korzystając z długich zimowych nocy postanowiłem ruszyć na Twinsy. Te cały czas podpalałem dla dodatkowych obrażeń ze spela, co jednocześnie dawało mi światło i ciepło i no. Cały czas spamowałem zaklęciami, zbijając jednocześnie miniony. Spasmatic spadł pierwszej nocy, na Ratinizora potrzebowałem więcej czasu przez jego długie szarże, ale w ich trakcie można używać lunarnego ognia, co jest jednak dość ryzykowne. W końcu spadł i on, dropiąc swoją tarczę, która była prawdziwym game changerem. Nie musiałem więcej farmić macek, a sama tarcza przejmowała część obrażeń, sprawiając, że przypadkowe zepsucie części pancerza było mniej prawdopodobne. Trzeba było tylko okazjonalnie farmić pająki, które posadziłem w pobliżu bazy. Następnie postanowiłem odblokować kontent morski. Łodzi oczywiście nie mogłem wytworzyć, na szczęście nieco ponad rok temu Klei dodał dzikie łódki na brzegu całego świata. Mowa oczywiście o domkach wydr, te jednak po wypłynięciu na głębszy ocean szybko się rozpadają, więc pozwalają one jedynie na krótkie wyprawy. Same łodzie jednak trzeba jakoś przesuwać. Żagle odpadają, wiosła odpadają, polujące na rywale skacząc tworzące fale odpadają. W grze mamy parę wioseł, które możemy dostać poza craftingiem. Dziób Malbatosa z Malbatosa, który to jest na morzu, lekki problem, lub wiosło małpy Alfy z pirackiego rajdu. Aby rajd się pojawił, gracz musi stać na łódce albo domku wydr w pobliżu Małpiej Wyspy. Bez wiedzy, gdzie jest Małpia Wyspa, musiałbym dosłownie wchodzić na losowe domki, czekać godzinami i liczyć, że na następnym odnalezionym domku zostanę zaatakowany.
Tutaj jednak magia Sida i po pół godziny i jednym rollbacku w końcu mnie zaatakowano. Willow wcale nie jest za OP. Chciałem od razu odnaleźć wyspę małp, ale nie miałem szczęścia i zużyłem prawie całe wiosło. Rollback. Wybicie małp dało mi te nieszczęsne przeklęte trinkety zawalające EQ. Aby się ich pozbyć, postanowiłem zrobić fikołka i wskrzesić się amuletem wskrzeszenia z Klausa. W końcu nastała wiosna, Abella była zdecydowanie poza moim zasięgiem, więc musiałem rolować teatr, dopóki nie dropnął parasol. Zabicie Beequeen Willow to żadna filozofia, ale przywołanie jej, cholera jasna. Postanowiłem do młotowania wykorzystać szlam Snortl, który to okazał się nieskuteczny. Następnie postanowiłem wykorzystać szarżeruka, którego musiałem przeprowadzić przez znaczną część świata, który to też z jakiegoś powodu nie działa. Postanowiłem więc wykorzystać do tego Woody'ego, zaprosiłem Tymianka, ten wszedł na świat, jako że była noc, wytworzył pochodnie. Na świecie bez craftingu. Well. Przemilczmy to. Przemienił się więc w bobra, jedząc mięso potwora i otworzył szmaciurę, która została spalona wiecznym ogniem. Elegancko. Wystarczyło tylko 5 staków emberków, następnie by faktycznie odblokować morze postanowiłem zbić Malbatrosa, mając tylko spławik do łapania za dnia i łódkę, która ma jakieś 2 minuty pływania po głębokim oceanie, okno czasowe na jego przywołanie było naprawdę wąskie. Dodatkowo Veyron, streamowa wiedźma, rzuciła spela, by Malbatros się nie pojawił i dziad się nie pojawił. Przez dobre 4 rollbacki, gdzie na każdego wyławiałem jakieś 7-8 rybek, gdzie przypomnę, na Malbatrosa jest 10% szans przy wyławianiu. W końcu jakiś przytomny moderator zbanował Veyron, przełamując klątwę, co od razu zespawnowało Malbatrosa bez łowienia. <laughs> Nie no, nie narzekam. Walka z nim też była problematyczna, nie mogłem wrócić na płytki ocean, bo Malbatros go za bardzo nie lubił i spikalał, a na dodatek przypadkowe spalenie gniazda wydry lunarnym ogniem nie służyło raczej samej łódce. Zbiłem więc dziadowi pół życia i gdy rozpoczęła się faza z odrzucaniem łodzi, wróciłem na płytki ocean i czekałem na pełne odnowienie wytrzymałości łodzi. Udało mi się zabić Malbatrosa, ale ostatki lunarnego ognia rozwaliły domek wydry, co uniemożliwiło mu odnowienie wytrzymałości na płytkim oceanie i skończyło się rollbackiem, skill issue. Potem znów rozwaliłem lunarnym ogniem domek wydr. W trakcie trzeciej walki zaatakował mnie rajd piratów z armatą i skarbem. Skoczyłem na ich łódź i jednym lunarnym ogniem wykosiłem całą załogę i dobiłem Malbatrosa. Całkiem cool. Łodzie z rajdów znikają, więc popłynąłem do wyspy małp i podmieniłem łódkę, prawie dostając od małpy z armaty. Nosząc chustę, dziób zużywał się 2 razy wolniej, więc zyskałem porządną łódź i napęd do eksploracji morza. Moim następnym zadaniem stało się otwarcie skarbu, do czego wykorzystałem zaprzyjaźnionego Ruka. W samym skarbie gówno, ten złoty kilof później by mi się przydał, ale zniszczyły go meteoryty. Ogólnie nie zdawałem sobie długo sprawy, jak wiele rzeczy zniszczyły mi meteoryty, gdy nie patrzyłem, jak miecz nocy i tule Pała, gdy chciałem ich użyć na Fuel Weaverze. Przygotowania na Fuelka. Zebrałem emberki, mięso potwora, ugotowałem żelki, jajka po szkocku oraz bananowe szejki na psychę. Gotowanie na jednym garnku to ból. Po drodze rozwalił mi się żółty amulet i 90 rollback. Otwieranie macek ogniem Willow to czysta przyjemność. Aby się ze wszystkim zebrać, wziąłem jeszcze plecak z teatru i ruszyłem. Samo atrium wygenerowało mi się strasznie wredne. 4 bramki wymagające naprzemiennie niskiej i wysokiej poczytalności. Ale najwredniejszy okazał się Fuel Weaver. Tego musiałem zbić tarczą z Twinsów z braku lepszej broni, a ona sama nie ma najlepszych obrażeń i wymagała częstej naprawy. Dodatkowo miałem tylko 90% laski, więc w pierwszej fazie tryhardowałem kajtowanie klatki, w czym też nie jestem najlepszy, ale Bernie na pokładzie zdecydowanie pomagał. Weatherpainów też nie miałem i do zbijania minionów wykorzystałem lunarny ogień. Ten jest dość trudny do użytkowania, bo za każdym razem, gdy Fuelek używa Mind Control, klatki czy nawet gracz zostanie odbity od jego tarczy, atak jest przerwany. Za trzecim razem udało mi się go zbić nawet do 5000 punktów życia, ale problem z tą walką wynikał przede wszystkim z tego, że Bernie domyślnie biegnie za Willow, gdy ta się od niego oddala. A Willow oddala się za każdym razem, gdy musimy zdjąć jego tarczę, co sprawia, że Bernie domyślnie ciągnie na środek, a walka na środku areny jest bardzo złym pomysłem. Faza wylęgania się minionów trochę trwa i powstrzymanie wtedy Fuelka przed zjedzeniem minionów jest trudne. Aby mi nie wywalał na środek, postanowiłem walczyć bez Berniego, ale sam Bernie oprócz trollowania środka bardzo fajnie trzyma Fuelka w jednym miejscu, przez co przy kolejnych podejściach nawet nie byłem blisko jego ubicia. Postanowiłem więc podejść do tematu na spokojnie, przełożyłem całość na następnego streama, gdzie po godzinie tryhardowania w końcu się udało. Walka z użyciem Berniego, którego trzymałem za wszelką cenę w kącie, zamiast rzucać się na początku fazy z łapami, czekałem, aż miniony wyjdą i wbiją się w kupę, rzucając zaklęcie tuż po aktywowaniu klatki, by na pewno mi nie przerwał. Następnie zbijałem większość łap i drugim zaklęciem wykaszałem resztę minionów i same łapy, ściągając jednocześnie Berniego do kąta. Technika ta jest mocną pajacerką, ale zdecydowanie się da. Perk na aktywowanego Berniego przy cienistych istotach niezależnie od poczytalności też by tu bardzo pomógł, ale go niestety nie wziąłem. Następnie ruszyłem na nowego Guardiana, zależało mi w sumie na podobnym zestawie co ostatnio, ale ten nie dopnął i zadowoliłem się po 26 rollbackach żółtą laską i amuletem. Przeszukałem też cały labirynt w poszukiwaniu siekierokilofa na świniołaka i znowu nie. Dnia 66 wyszedłem na powierzchnię, gdzie moją jedyną ochroną przed gorącem był parasol i stanie pod drzewami. Nie był to zbyt wydajny czas. Rozważałem farmienie lodowego Chestera i nazbieranie lodu ze Steve'a, ale ten niezbyt chciał się pojawić, a farmienie morsów na niebieskie gemy też się nie opłacało. Uzyskałem lodowego Chestera dopiero dnia 71, czyli za wolno, wraz z przemianą gwiezdnej różdżki na księżycową, która też by mi się wcześniej przydała. Ta przemiana definitywnie nie była prosta, ale Bernie plus Panflut plus lunarny ogień wystarczyły.
Nauczony doświadczeniem przeniosłem wszystkie rzeczy poza zasięg pola meteorytów. Spalił mi się też garnek, co zauważyłem dosłownie sekundę za późno. Następnie zacząłem zbierać zasoby na kababę. To było o wiele trudniejsze zadanie, niż by się wydawało. Krzaki jagodowe wykopały mi meteoryty i róg, przy okazji zebrałem też kamień księżycowy. Korzystając z lata ugotowałem jeszcze sałatkę z kwiatu kaktusa. Po lecie na ogół pada, więc wpadł też parasol. Farmienie szlamu na materiały wybuchowe, by wysadzić doki wyspy małp, co dało mi 3 liny z armat i deski w dużych ilościach i ku mojemu zaskoczeniu 2 szelmety. Wyłowiłem jesienne ryby, zbiłem dziko zespionego Malbatrosa, kababa odrzuciła wszystkie 5 jesiennych ryb, szmata jedna, ale szybko trafiłem na kolejną ławicę. Złapałem 3 dziady i dopiero trzecia siadła. W poszukiwaniu pozostałych 2 lin odwiedziłem morski setpiece, który trafił mi się w wariancie bez masztu, który to byłby 2 linami. Dekonstrukcja Garden Jumanji laską dekonstrukcji, której totalnie nie rozwalił mi meteoryt. Dozbierałem więc dywan widłami z setpisu królików z cave'ów, sfarmiłem kaki katery, złapałem świetlika siatką z setpiece, wyłowiłem ciężkie ryby i perła. Wcale nie robiłem tych questów 3 godziny. Dnia 87 wpadł muchosmok na klejnoty. Tutaj nie mogłem robić muru, ale zwyczajnie użyłem miśka, który agrował na siebie lawarby i z którym biegałem dookoła areny, by nie biły go bez sensu lawarwy. Jako że miałem tylko jedną łódkę do Crab Kinga, nie wsadzałem żółtych i czerwonych gemów, które to buffują ilość i obrażenia armat. Zamiast tego postawiłem na zielone, bufujące szczypce palone lunarnym ogniem oraz niebieskie, zwiększające życie lodowej zapory i skracające czas trwania kry. Walka miała być prosta jak drut, ale na tej serii nic takie nie jest. Nie mogłem pozwolić na choćby przedziurawienie łodzi, co niestety się zdarzało, gdy trzeba było podpłynąć szybko do kry, czy utopienie się miśka, który to robił dodatkowe obrażenia i ściągał miniony. Już nawet nie wspominając o ciemności czy zamarzaniu. Początkowo zbijałem także armaty, ale te respiąc się dziurawiły mi łódkę, więc zrezygnowałem z tego pomysłu. Samo dobicie Crab Kinga też było wymagające, bo do pozyskania ołtarza normalnie potrzebujemy dźwigu, którego na świecie bez craftingu nie ma. Jednak jeśli zabijemy Crab Kinga, po czym od razu wpłyniemy pod niego łódką, ołtarz można złapać i dokładnie to zrobiliśmy, co się udało za jakimś drugim razem. Wow. Mieliśmy prawie wszystko do aktywowania burz. Zabrakło jedynie astralnej szukaczki. Wziąłem więc opal, udałem się do archiw, rozwiązałem zagadkę i kloc. Tutaj się kończy progres, który możemy uzyskać bez craftowania. Aby zabić tego Celestial Championa, wytworzyłem więc niestety lunarną szukaczkę. Złapałem burzę bez ochrony, podejrzanie łatwo poszło, chociaż sam las bardzo fajnie pomagał, blokując ptaki. Zebrałem więc zasoby, gdzie lunarne szkło zacząłem zbierać na samym końcu, gdy wszystko inne miałem już przygotowane, by zdążyć z nim śmignąć na lunarną wyspę przed rozładowaniem. Tam niestety musiałem zrobić drugi niezbędny crafting, czyli lunarny syfon. Diody mieliśmy z Twinsów, scrap z płotu. W Leciały dwa rollbacki, gdy farmiłem kilofy z teatru. Na samego Celestiala byłem zdecydowanie zbyt dobrze przygotowany. Set z fielka, set ślimaczy, ponad stack mazi Glomera, no i moja wierna tarcza. W ten sposób dnia 113 i po 144 rollbackach zakończyła się nasza przygoda. Samo wyzwanie Don't Starve bez craftingu można by pchać dalej w lunarnych bossów i Celestial Sciona, ale dalszy postęp wymaga co najmniej 30 craftingów, więc uznałem, że to by była już lekka przesada. Reasumując, wyzwanie to wymaga bardzo dużo szczęścia i skilla, którego miejscami mi brakowało, jednak sam poziom kombinowania z łapaniem ołtarza czy radość, gdy pojawił się rajd piratów czy zielona laska, mają naprawdę dużo uroku. Dziękuję więc za oglądanie, zapraszam na kolejne filmy na kanale i cześć!